Cześć wam wszystkim, z tej strony ja Gabe i witam was już w kolejnym odcinku serii Minecraft Minigame. Dzisiaj zagrałem sobie w The Walls i dzisiaj ze mną będzie grał Ziko. Cześć, Ziko.
Kiełbaska.
Widzimy się na arenie Jebut!
<laughs> Kiełbaska.
Ale pokaż tą arenę, bo ja jej nie widzę.
Się tam wiesz.
No ale mam, nie, mam kamienną sikierę, kamienną łopatę i drewniany kilof, no.
Okej, ja już w kopalni kopię żelazo.
No aha, właśnie, zaczęliśmy już, tak jak a propos. Ogólnie obstawiajcie, czy my to wygramy, czy nie.
Nie.
O, on w nas wierzy!
Tak, wierzę w nas. Masz jakiś problem? Dobra, ja już jestem w kopalni. Zbiorę trochę węgla. Węgiel wypada ze stone'a, czy nie?
Ile chcesz drewna mniej więcej, bo już mam 18.
Tak, ze stone'a. Starczy, spokojnie, wracaj.
A gdzie ty jesteś?
W kopalni, tam jest takie coś z drewna dużego, widzisz?
Chyba tu sobie kopałem. A, fucking! Dobra, spadłem i jestem. Jedno serduszko! O fuck!
Dobra.
Dawaj, dawaj szybko, dawaj szybko kilof albo coś, nie wiem. Działaj. Tu jest lawa.
To zrób crafting.
Tam są diamenty!
Wiem.
Ma zrobić crafting, mówisz? Zradindas andaj, paradun, paradun, parararara.
Gdzie? Aha, okej. Jakieś dzieci Neo nas gonią.
Dzieci Neo, wasza nowa generacja.
A tu jest już bedrock.
Tu można kopać.
Nice.
Co jest?
O, kurde.
Mądry.
A co on robi? What? Czemu on mi zabiera kobla spod nóg?
No to jest dziecko Neo. Jego nowa generacja.
Bo zawsze jak kopię, chodzę na shifcie, nie wiem, tak już się jakoś przyzwyczaiłem do tego, wiesz? Że jak kopię, muszę mieć shifta. Na przykład, chyba to jest, są przyzwyczajenia z hardcora. Kiedy to jak się kopie, trzeba mieć shifta, żeby nikt cię nie znalazł. Jak weź daj craftinga. I trochę drewna. Dzięki.
Proszę bardzo.
Ja raz tutaj na dowolcach sam na dwóch wygrałem. Bo miałem lawę. I zalałem ich lawą.
A ja na Survival Games miałem potyczkę, ja sam na Primate, Boże, za dużo w Lola gram. Ja sam na dwie osoby, które były w teamie i jakoś się udało ich pokonać. Ale wiesz, to są takie nieogary, które jeszcze się biły nawzajem.
A ja ich jeszcze zraszowałem. Nie tak, że ja kampiłem, tylko ja ich zraszowałem.
Ale na Survival Games wystarczy, żeby wygrać, po prostu będziesz, jak cię goni team, to zawsze będziesz biegał koło nich, oni będą się sami siebie bić.
O, mam TNT, nice.
Ja mam 5 TNT.
Lol, zniszczył mi się.
Ale my górnicy jesteśmy.
6 minut, no. Drewno. LOL.
Widziałeś, co ci dawam?
To coś mi rzuciłeś właśnie. Aha, dobra. Ale widzisz to, co się tu dzieje?
No.
Ja mam jeszcze dużo żelaza osobnego.
Okej, mamy dwa refile. Każdy ma po jednym refilu.
Ale na więcej nam jeszcze styknie, powiem szczerze.
I jeszcze na razie na jednego starczy.
A jak się robi koksa w ogóle, bo ja nie wiem.
Koksa z 9 bloków. 8 bloków.
O Boże.
Złota. Grało się na hardcore, więc się wie.
Tak tu nie wbiją.
Wbili.
Wbili? Wziąłeś?
Tak.
Okej. A, wywalone mam na was. A ja sobie zrobię mieczyk. Masz już mieczyk? Możesz zrobić mieczyk?
Masz... Okej, to ja sobie sam zrobię miecz.
A nie, ja mogę zrobić jak chcesz.
Nie, okej, ja zrobię.
Dobra, to zrób sobie mieczyk. Okej. Co byście chcieli, jełopy? A ja butów. A nie mam na buty. Masz na buty? Bo ja mam na buty.
Nie mam tego żelaza jednego.
Ja mam. Ja ci zrobię buty. Tylko czaj. Chodź tu, Sneaky Ninja. Łap! Do dziury!
Okej.
A właśnie, ile mamy? Mamy po złotym jabłku. Kurde, ja bym mógł zrobić więcej w sumie. Ile masz złota?
8. Sobie robię jeszcze jednego refila.
Sobie?
No.
Sobie?
No. Mam dwa refile.
Przecież myśmy jeszcze więcej ten wykopali.
Ale oni przyszli i nie zdążyłem tego przypalić.
Aha. O, enchant! Ha! Ja mam drugi level. Co enchantujesz? Ja zbroję i miecz.
Kurde, sobie enchant.
Co masz? Jest! Prot, prot.
Jakie gówno.
Prot, proszę, sharpness 1.
Jest prot.
Pogromca nieumarłych i prot. Boże święty. Idę jeszcze kopać. Pa, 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 spamie, spamie, spamie! Jest! Level. Niech on to położy, napisz, że to położył, bo ja mam czat wyłączony. Okej, no to robimy to. To.
Co to było? Prot 1, nice.
Jest.
Trzeba jeszcze, jeszcze, o, jeszcze, jeszcze! Powiedz, żeby na razie nie. No kurde, enchant! Dawaj enchant, zaraz miał kolejny level. Pisz mu, dawaj enchant. Zaraz mam.
Po co już nie, ale to już.
Ale stary, ja chcę jeszcze zrobić sobie hełm, ty masz cały prawie, ty się nie przejmujesz.
Nie. Ściany opadły?
No. 8 minut, dobra.
Ściany opadły.
Bier lawę, bier lawę. Gdzie jest lawa?
Tutaj na dole, nie?
Gdzie ty jesteś, stary?
Już u góry.
Już u góry? Tak bez końca. Idziemy cały czas w stronę słońca. Gdzie ty jesteś?
Na zamku siedzę.
Jak tam weszłeś?
Przez główną bramę.
Aha. Paladin, paladaj, paladin, don, don, doj, paladin, paladin. My nie mamy łuków, to jest do dupy. Nie ma łuków, nie ma jumprezy. Widzę go, tam jest, patrz! Pa, pa skubańca. Odzie na środek, dawaj go. Oda penetruje skrzynki, stary. Bijemy go czy nie? Gdzie ty jesteś? No nie pij z tatą!
<laughs> Mam powiedzieć tacie. Walcz się, teraz gram.
Dokładnie, gram w Minecraft. Ty widzisz, on jest na środku.
Ty właśnie, ty zjadłeś refila?
No.
Czemu?
Bo idę na gościa, który jest na środku. Idzie ze mną czy nie? Pa, jego w trójkę, patrz! Jebutne! Co on zrobił?
Nice, nice, nice. Zebrałem go. Żółtych nie ma. Uwaga na... <laughs> Uciekaj stąd, uciekaj stąd.
Silverfishe!
Właśnie dlatego uciekaj stąd.
No to wygramy. 4 na dwóch i dwóch.
Szukam tutaj skrzynek. Są tu skrzynki?
Bijam na bit.
Tam się dalej męczą z tymi TNT na środku. To jest właśnie głupia mapa, ja jej nie lubię.
Złap mnie! Nie złapałeś mnie. Ty deklu. Biorę drugiego refila. Po niedługo. Bo już mi się jeden skończył, jak się biłem. Jest tam!
Gdzie?
Tam!
Jest chyba AFK. Będziemy mieli łuk! Nice, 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 nice.
O Boże!
Nice, mam łuk. Nie, zebrał mi ktoś.
Ja nie mam, ja mam strzałę. Ty chu! Miodzio!
Idziemy na Maxia! Go, Max, go! Ale on jest pod ziemią.
To idziemy mu go przywitać, jak kumple.
Ja i mój kumpel.
Ja i mój...
Witaj.
Jeb się za nim kopie. Co ty robisz?
Nie wchodź tutaj.
Zginąłeś?
Nie.
Zginąłeś. Dałeś. Mogę dać wodę albo lawę, byś przynajmniej nie zginął. Może byś wypłynął. Paladin, ale sam jeszcze ja. Ja to zrobię. To jeszcze nie jest koniec emocji. To jest odwrotnie, dopiero początek. Co tu się jeszcze zdarzy? Co tu się nie wydarzy? Mi się myszka tnie. Zaraz tej myszce za... Pip. Nie wiem, co się tu dzieje, ale ja tu jestem. 1,5 minuty do deathmatchu. Zaoramy ich. Oni są wszyscy stary pod ziemią. Takie nupsy. Takie nupsy. LOL! Maksiu! On ma diaksowy miecz! Co ty na to, że dam mu lawę w tym? Nie mam jego mieczu diaksowego, ale co na to, że ja dam mu lawę w wodzie? Dobry pomysł? Rozumiesz, to jestem z miodziem! Mamy deathmatch! Miodzio! Miodzio, ciśnij! Mamy klepę z The Vampiro. Uwaga, walczymy, walczymy dzielnie. Nie poddajemy się. Lawa bitches! The Vampiro walczy dzielnie, ale umarł. Został już tylko pomysł Kamil. I biegnę na pomysł Kamila. Pomysł Kamil też chce mnie uderzyć. Miodzio, pomóż mi! Miodzio także ze mną chce powalczyć. Miodzio walczy. Ja tutaj mu robię plecy. Wygraliśmy! Ja i Miodzio. Miodzio to jest mój druk.
Brawo.
Mam 40 monet, ja zrobiłem jedną osobę. Mam jedną wygraną. Jeśli ten film ci się spodobał, zostaw lajka. Jeśli ja się z tobą żegnam, żegna się też z wami Ziko Games, Kiełbaska.
Nie.
No to yo.
There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, though. It's my heart, your shit.